5, 6, 7, 8. On jest włączony?
No właśnie, kurwa, zastanawiam się.
No bo jakby, że tak powiem, nic tu nie słychać. Ja nie chcę ci się wpierdalać w robotę, nie jestem dźwiękowcem, ale myślę, że warto włączyć mikrofon.
To się nie wpierdalaj. A ty, a weź drugi pogadaj.
Raz, dwa, trzy, cztery. O, no i tak, tak. Tak jest, proszę Państwa, zaczynamy ten event. Pusta sala. Mamy tutaj wiernych naszych fanów. Witamy Daniela, witamy Waldka. Cieszymy się, że przyszliście tak licznie. <laughs> To co, który chce wystąpić? Możecie występować na zmianę. Mamy 2 godziny, kochani, a scena jest wasza.
A podobno minuta.
Masz minutę premium.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Witam serdecznie, Warszawa. Bardzo fajny występ to był, bardzo fajne żarty, bardzo fajna energia. Następny. Poznajcie Plecak. Plecak występuje już na scenie od powstania w ogóle sklepu Adidas. Dobry wieczór. <laughs> Dobra, czyli Plecak nie wyjechał, no niestety.
Sam monitor możemy zobaczyć? O, to jest sam i teraz jest sam monitor. O, teraz to. Chyba nie było go wcześniej.
Sam monitor to brzmi jak hiszpański obrońca Realu Madryt.
Trochę tak.
Uwaga przy piłce.
Raz, dwa, trzy.
Recuperó Coentrao, el cuero lo tiene Cristiano.
Raz, dwa, trzy.
Cristiano, golpeo de Cristiano, qué golazo.
Ja mówię cały czas do mikrofonu, ja się dobrze słyszę, więc nie mam żadnych uwag. Jeżeli mnie słychać dobrze na sali, to nie ma to znaczenia, bo i tak prawie nic nie mówię.
Dzień dobry, witam serdecznie na tym zdjęciu. Mniej więcej tak będę wyglądał dzisiaj, tylko bez koszulki. Hallo, ich habe eine Geburtstag heute. Nie, to nieprawda, mam w październiku Geburtstag. Raz, dwa, pięć, tutaj Rejent. Halo, halo! Patrz, już dokumenty. Czyli podżyrować kredyt trzeba, tak? No i fajnie to się zaczyna, tak czułem, że będą atrakcje.
Zróbcie jakąś weryfikację, bo ci występujący to tragedia. Może cię to zaskoczy, ale popularność Masz Minutę strasznie wzrosła po drugim odcinku, gdzie byli same friki. Więc każdy ma szansę wystąpić w Masz Minutę.
Co tam? Nie możesz mówić? Zdajesz ten? Stopień na harcerska? Harcerski taki było kiedyś, się nie można nazywać.
Tak?
Harcerzach, no.
Przegrałem.
No właśnie. Bardzo szybko poszło.
Ja się chciałem przywitać wszystkimi, a teraz nie się
Że przez kamerę?
No wiesz, no.
No to będziesz miał nagrany, nie pokażesz mamie.
Czy się przywitałem?
No, pokażesz mamie.
Tak, no właśnie.
Mogę się przywitać?
Może pozwalamy.
A ile czasu planujesz w ogóle robić?
Co? Ile czasu? Ja ci przeczytam. Zadanie rekrutacyjne.
Przywitałem się z nim. Cześć. Co uważasz o wypuszczeniu krasnali na wolność?
Nie wiem, wiem, że wczoraj wleciał nowy odcinek Masz Minutę.
A oglądali?
Nie wiem, ich się spytać.
Jak oglądacie ten obecny, to cofnijcie się do przeszłości, która jest przeszłością też teraźniejszości, która jest teraz i obejście, bo było sztos. Chyba, bo nie oglądałem. Obejrzę.
Będę hardkorowy. Nie, będę wesołym Pawłem.
Mario, mam do ciebie ważne pytanie.
Tak.
Mam taki komentarz. Prosiłbym o odpowiedź. Coraz gorsza realizacja montażu. Taki jest plan, czy faktycznie macie 15 zł budżetu? Ja bym się wstydził coś takiego wyprodukować i nawet kiedy pierwszy raz w życiu dotknąłem kamery, to już robiłem lepiej.
To tak, drogi panie, po pierwsze...
Za 15 zł
to kamery to dowodzi gówno do wanny nie przyjmuje kabel od iPhone'a.
Ogólnie to wchodzi dwubiegunówka, bo drugi komentarz od tej samej osoby to jest doskonały program.
Witam. Co to za stypa?
Nie no, jest dobrze.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Dobrze jest.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
A bo to jest ten vlog, tak?
Tak, dokładnie.
Aha, to oglądałem.
Oglądałeś?
Oglądałem wczoraj. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie.
Ktoś to ogląda, to naprawdę ma za dużo czasu.
To fajnie.
Akurat robiłem jajecznicę, było super.
A coś byś poprawił? Jakieś rady?
No, więcej cebuli do jajecznicy.
To jest posiekana cebula. Prawie wszyscy wiedzą, jak wygląda.
Nie no, nie, git było zajebiście. No fajnie się to oglądało, tak jakbym był tu w środku.
Okej, dobra, dobra, fajnie.
Wiesz, No.
No to spoko, w sensie to
Krok do tyłu. Jeszcze jeden? <laughs> Jeszcze jeden?
Dwa.
Nagrywasz mnie? Nienawidzisz mnie? Ty, on tak napieprza, jak normalnie by palcówkę robił. Nie chciałem tego powiedzieć.
Kuba W wygrał ten odcinek na każdym poziomie. I występ, i rozmowa. Popłakałem się ze śmiechu. Dzięki, że mogliśmy go odkryć wbrew algorytmowi. Będąc w Gdańsku na żywo, myślałem, że nie ma szans, żeby to trafiło na YouTube. No i powiem wam, że póki YouTube nie sprawdził tego materiału, to nie byłem na 100% pewien, czy nie będzie demonetyzacji. Na szczęście udało się, bo myślę, że jakby nie było występu Kuby W w tym odcinku, to ten odcinek coś by na pewno stracił.
Nie wiem, czy ktoś wam mówił, wszyscy występujący, co wchodzą na scenę, jak będziecie wchodzić przez kotarę, to uważajcie bardzo na dole na te ledy, które...
Tak, wiemy.
Co?
Mieliśmy szkolenie.
Tak? A, no to spoko.
Zacznijmy sobie 10 po, czyli za 7 minut. Jest bardzo ważna kwestia, że jak wchodzicie tam przy wejściu, to nie wiem, czy wam instruował ten chłopak od techniki, żebyście dali krok i uważali, żebyście nie weszli w lampę, przewrócili się i tak dalej.
Mieliśmy szkolenie.
Mikrofon bierzecie ze sobą, on będzie mutowany na stole, więc nie musicie go wyłączać i nawet tego nie róbcie, bo zdarzało się, że ktoś go wyłączał i potem ktoś wchodził i tracił na to sekundy, a chłopaki są jednoznaczni co do minuty, więc nie będziecie mieli czasu i pierwszy żart spalony. Jest przysłowiowa minuta, w każdej chwili mogą panowie was dzwonkiem zdezaktywować.
Po minucie.
No, po minucie, po minucie. Zdezaktywować. Dokładnie, pójdę dalej.
Coś tam zrobić.
No i co? Bawcie się dobrze.
Dzięki.
Życzę powodzenia.
To on na tym zarabia, to ten,
Ja na tym zarabiam. Świetnie, że wy nie i świetnie, że tu jesteśmy. Subskrybujcie kanał komediowy. No i tyle. Bawcie się dobrze. Wielkie brawa dla was jeszcze raz. Po zejściu Jacek będzie prawdopodobnie z kamerą tutaj i będzie z wami chciał zamówić kilka rzeczy. One wejdą do cyklu, wejdą do cyklu Inside'u, czyli do jakby rzeczy, które są w backstage'u i tak dalej.
Ty masz występ przed programem, tak?
Podobno tak.
Podobno.
Kazali przyjść, a czy wejdę jest 50 na 50, ja jestem na tak, a jury jest na nie. Ale powiedziałem, że i tak przyjdę.
Czyli siłą. Siłą.
Siłą i godnością osobistą.
Abelard, uciekaj z tej ekipy. Abelard! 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 Jak widać, Abelard już uciekł.
Kurtynę! Zaczynamy.
Siemanko Warszawa! Cześć, jesteście tam? Rozgrzewka dzisiejszego wieczoru, warm-uper, koleś, absolwent naszego formatu, wielkie, wielkie brawa. Zadba, żebyście się dzisiaj dobrze bawili. Aleksander Gęściak! Siemano Warszawa!
Jak tam przed występem?
Stresik.
Stresik.
Tylko stresik, nic więcej. W głowie pustka.
Ale scenariusz jakiś tam jest.
Scenariusz tak, no, że będzie strasznie.
Nosiłeś tam trumny i tak dalej, to nie...
To też czasami, jak wiesz, za hajs człowieku, no, przychodzi do ciebie, mówi, daje ci stówkę czy tam ileś, no to wpuszczasz trumnę. To wpuszczanie jeszcze w miarę świeżych zwłok do grobu jest spoko. Najgorzej jak przyjdzie ci zrobić za pół roku na przykład, wiesz, pochowają kogoś i przychodzi klient po pół roku albo po roku i pomnik chce, żeby zrobić. Bo musisz pościągać to wszystko i czujesz czasami, no hardcore, nie? Także
Ale masz żartów o tym.
Grabarz, on mi to powiedział, że u nich chłopaki z krematorium się z tego śmieją, tak powiedział, że jak się ktoś powiesi, to oni mogą wprost powiedzieć, że pieniądze wiszą na drzewie. Ja mówię, ale genialne.
Ta ciastka, delicje szampańskie to zostawcie chałupce.
O, jest w końcu woda.
Zapowiadało się, że występująca.
Nagrywasz wszystko?
Oczywiście.
Halo, halo, ja mam gorącą prośbę do dalszych występujących. Jak będziecie stać na scenie, będziecie chcieli siąść na hokerze, to przesuńcie go sobie trochę w stronę jury, bo siedzicie na tej czarnej kurtynie i brzydko wygląda w kamerze.
Wyglądaliśmy, właśnie nam to uświadomili.
Wszyscy wypad! Ludzie, wszyscy wypad! Jest narada! Musicie uciekać.
Jest narada przy ciastkach.
Jest narada. Ludzie, uciekajcie!
Ja tu jestem.
Ej, my idźmy do drugiego, tu jest więcej ludzi.
Tak, no idźmy, idźmy.
Kurwa, nie, zostańcie tutaj.
Kuba W jest chyba zbyt znany i dobry na ten format, ale z drugiej strony fajnie, jakby czasem zza krzaka wjeżdżał ktoś taki, żeby sprawdzić się w minutowej formie. Zapraszam znanych komików, jeśli chcą się sprawdzić, dlaczego nie. Myślę, że to jest fajny dodatek dla widza. Z drugą częścią komentarza zdecydowanie się zgadzam.
Jak się pan bawisz?
Ciastka
<laughs> No to chuj.
Nie, spoko, no ciekawe doświadczenie normalnie.
Ale co, trochę inaczej niż za pierwszym razem, jak to robiliśmy testowo?
No wtedy ja byłem jakiś taki spięty, a teraz nie.
Dobre masz tam, kurwa, wchodzą ci czasami te tekściory po prostu jak masełko.
Słuchajcie, zaczynamy, więc ci, co będą występować, to niech się przygotują po prostu. Nie wiem, czy tu do takich mówię, takowych, ty jesteś sobie ostatni.
Patrz, takie ciastka są. Znalazłem dla ciebie, proszę.
Sebastian? Masz minutę!
Seba!
Zaczynamy drugą część. Wielkie, wielkie brawa proszę dla pierwszego uczestnika, a imię jego i nazwisko Kasper Wlazło!
Witam was bardzo serdecznie, Warszawa.
To poczekaj, poczekaj, Najpierw to.
Co tam się zadziało?
Wiesz, jak to wyłączyć?
Tak.
A jak?
Do ciebie.
Przesunąć trzeba w lewo.
Hackerman.
Pytanko do ciebie.
Aha, to.
Bo tego bałamutu przede mną chyba Bałamowskiego nie ma, nie? Czyli ktoś przede mną jeszcze jest.
Tak.
Tak, zastępstwo.
Normalnie jest kolejność tak. Sorry, że ci tak pod koszulką.
Nie krępuj się. Jestem w związku dopiero 4 dni, więc luz.
Ty?
Ty!
A, no tak.
Ja jestem już prawie 4 lata.
No dobra.
No prawie 3, ale widzę 4 jak dalej, nie? On mnie przeraża trochę z tą kamerą. Kręci też porno?
Zabaw go.
Tak.
Okej.
Tak to zmontuję, że będziesz w głównej roli.
Zajebiście, zawsze być głównym porno.
Dziękuję. Bałem się, że mnie zwolnicie, a potem przypomniałem sobie, że mnie nie zatrudniano.
Teraz już wiecie dlaczego jak do mnie mówi Michał, nie pierdol głupot, to ja nawet nie poruszam tematu seksu. No ona się tak nie śmiała, jak jej to uświadomiłem.
I jak tam? Jak poszło?
Myślałem, że będzie troszkę lepiej. Już ludzie widać, że są troszeczkę zmęczeni, więc już też trochę się śpieszyłem. Chyba dobrze, no.
Mhm.
Ciężko powiedzieć jednoznacznie. Myślę, że może coś z tego będzie. Zobaczymy.
No.
Pozdrawiam Stand Up, No Limits, kanał komediowy i wszystkich was. Cieplutko pozdrawiam.
Dzięki jeszcze raz.
Gratuluję, panie Jacku, co wygrałeś?
Twoje podziękowanie, twoje gratulacje.
Tak, czyli co, a wygrałeś kolejne nagrywanie za miesiąc?
Następny jest w Katowicach, nie wiem, czy będę jechał.
Tak. Okej, czyli...
Zagadam z Bartkiem, jak będzie bliżej eventu.
Okej, dobrze, no to w takim razie do zobaczenia w Katowicach. Bo mnie też tam nie będzie, także...
Okej. A ciebie nie będzie, no właśnie.
Gratuluję!
Zawsze oglądam te nagrania.
Bardzo fajnie. Słuchajcie, jeszcze będziemy robić fotkę. Gratuluję, Kacper.
Dziękuję.
Brawo!
No co mam powiedzieć? Doskonała inwestycja.
Tak jest.
Dobrze, że akurat byłem pod ręką.
Mój ziomek z gangu kapeluszy rozjebał dzisiaj.
Tak jest.
Bardzo fajnie, Paweł. Gratuluję generalnie wszystkim, bardzo dobry wieczór.
To był materiał z 2 lat.
To jest ten bar, co nie płaci.
Jak się podobało?
Było spoko.
A czy ty jeszcze nie subskrybujesz tego kanału? Musisz zacząć.
Siemano, dzisiaj na internety wjechał kolejny odcinek Masz Minutę z moim udziałem. Zapraszam do oglądania.
Też tam jesteśmy!
Tak jest, mamy zawodników.
Petarda!
Zapraszamy.
Elegancko, jeszcze raz nagram. Jeszcze raz nagram.
Siemano wariaty, cześć. Witam serdecznie. Dzisiaj wjechał na YouTube kolejny odcinek Masz Minutę. Tak to się nazywa. Ja jestem gościem specjalnym. Zapraszam was, będę z nimi. Albo oni ze mną, nie wiem jeszcze. Ale jest w internecie.
Dobrze powiedziane.
No.
Weźmiemy ten pierwszy. Dzięki! Słuchajcie, bardzo wam dziękuję wszystkim. Wielkie brawa, było zajebiście.
To ten, co nam nie płaci!
Dobra.